Cześć załoga, z tej strony Ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka kariery zawodnika, tym razem Jese Rodriguez. Pamięta ktoś jeszcze tego chłopaka, który wchodził do Realu Madryt, który miał być wielką gwiazdą hiszpańskiego futbolu, a okazało się, że trafił właśnie do Sportingu w wieku 26 lat. W tym momencie aktualnie zakończyło się jego wypożyczenie do Sportingu właśnie i wrócił do PSG, gdzie przypuszczam, że jego kariera też niedługo potrwa i będzie musiał poszukać nowego pracodawcy. W tym momencie w 11 spotkaniach strzelił jedną bramkę. Zobaczymy, jak u nas się potoczy. U nas nie najlepiej, szczerze mówiąc. W 38 występach 3 bramki plus 5 overall, z tego powodu, że Jese bardzo rozwijałem na treningach. Chciałem, żeby ten overall skoczył, żeby miał potencjał ta kariera i troszkę, żeby ten blask byłego niesamowitego talentu troszkę wskoczył na wyższy poziom. Wygraliśmy za to Puchar Portugalii, odpadliśmy w 1/16 z Borussią Dortmund, dostaliśmy lekki pogrom, ale w następny sezon z PSG przeszliśmy właśnie do Sewilli, gdzie będziemy reprezentować barwy tego zespołu. No i stwierdziłem, że to całkiem niezły wybór. Szczerze mówiąc, powrót do Hiszpanii za 14 milionów, takie uzupełnienie składu dla Sewilli, to będzie naprawdę dobry moment. A Jese mógłby się rozwinąć wreszcie w odpowiedni sposób. Może dzięki tej filozofii tego trenera, który tam jest, i także menadżera zespołu. Wydaje mi się, że to może być moment, w którym Jese zacznie błyszczeć. Zobaczymy, czy tak się wydarzy. Oczywiście Sevilla ma swoje plany, chce grać w Lidze Mistrzów i do tego będziemy musieli doprowadzić, a Jese miał naprawdę przyzwoity sezon, patrząc na ten pierwszy, jak się potoczył, 11 bramek, 3 asysty, naprawdę dobrze, 81 overall w wieku 28 lat. Powiedzmy, że przeciętnie, ale wydaje mi się, że jeszcze w ciągu dwóch sezonów może ten overall pójść do góry, jak będziemy go ćwiczyć. No i zajmujemy piąte miejsce w lidze. Nie najgorzej jak na Sevillę, ale wydawało mi się, że Liga Mistrzów zdecydowanie jest w naszym zasięgu. Okazało się w połowie sezonu, że to jest na pewno nieaktualne. Patrząc na to, ile punktów miała Walencja, my odpadamy niestety z Atletico Madryt. No i także Alvaro Morata nam strzelił 3 bramki, więc taki dwóch młodych, utalentowanych, Alvaro Morata i Jese, którzy wchodzili właśnie do Realu Madryt, zmierzyli się ze sobą i ten właśnie napastnik okazał się lepszy. Tutaj Jese Rodriguez uderza po długim rogu, no i wyprowadza Sevillę oczywiście na prowadzenie. Teraz też możecie zauważyć piękne uderzenie z daleka przeciwko Realowi Betis, z tego co się nie mylę. No i w sezonie zagraliśmy 47 spotkań, bardzo regularny jest Jese i bez kontuzji, to jest bardzo ważne. 8 bramek, 9 asyst jako skrzydłowy, który Jest niby pierwszym wyborem na prawym skrzydle, ale jednak czasem wchodzi też z ławki rezerwowych. Nie najgorszy sezon, zajmujemy czwarte miejsce, więc troszkę już się dobiliśmy do tych najlepszych zespołów. Przegrywamy niestety w finale Copa de España z Realem Madryt, ale to jest naprawdę dobry sezon w wykonaniu całej Sewilli, ale także dla nas zagraliśmy w Lidze Europy oczywiście. Przegraliśmy z Fenerbahce w dwumeczu 4-3. Niedużo brakowało, żebyśmy przeszli do kolejnej rundy, niestety tak się nie okazało, no i dostaliśmy nowy kontrakt. Już jako rola ważny zawodnik, ale 84 overall to jest naprawdę dobry poziom już na tego zawodnika, a patrząc na Sevillę to jest naprawdę dobry zawodnik na ten klub. Oczywiście mieliśmy już cel walczyć o pierwszą trójkę, to był nasz cel, żebyśmy gdzieś wyeliminowali Real Madryt, Walencję, no i z Barceloną gdzieś walczyli o mistrzostwo, bo taka była szansa z tego powodu, że Real Madryt miał dosyć duży kryzys w poprzednim już sezonie, w tym roku też nie najlepiej grał. W 46 spotkaniach 9 bramek, 8 asyst, nie najgorzej, 7-0 ocena. Można powiedzieć, że przyzwoity sezon. Munir był w ogóle gwiazdą Sewilli, 28 bramek, a my zajmujemy trzecie miejsce. Atletico Madryt i FC Barcelona nas wyprzedzają, a Real Madryt, który był troszkę w kryzysie, zajął czwarte miejsce, ale to my z nimi odpadliśmy w Supercopa właśnie w półfinale. No i Real Madryt kontra Barcelona, bardzo ciekawy oczywiście mecz. No i odpadliśmy w 1/16 z Atletico Madryt. Zagraliśmy w Lidze Mistrzów, gdzie odpadliśmy dopiero z Arsenalem 4-2 w dwumeczu. To był naprawdę dobry sezon Jese Rodrigueza, to trzeba powiedzieć, bo wyszliśmy z grupy Ligi Mistrzów, zagraliśmy, pokazaliśmy się i Jese wrócił do reprezentacji w wieku 30 lat. Wrócił do reprezentacji, a to był klucz do sukcesu, uważam. No oczywiście kolejny sezon Jese Rodriguez był po raz kolejny bardzo ważną postacią tego zespołu. Sevilla, która zajęła trzecie miejsce po raz kolejny w lidze za FC Barcelona i Atletico Madryt. Real Madryt w ogóle będzie grał w Lidze Europy. Co to w ogóle za czasy, że ten klasowy zespół tak nisko spadł w lidze hiszpańskiej. My niestety odpadamy w półfinale z Walencją 5-3 w dwumeczu, odpadamy w 1/8 z Manchesterem City 6-0. No to jest wynik, który na pewno będzie gdzieś tam nas bolał. No ale powiedzmy, że to był przyzwoity sezon, choć zagraliśmy tylko w 27 spotkaniach, strzeliliśmy 6 bramek i mieliśmy jedną asystę. To było spowodowane tym, że Jese w wieku 31 lat miał bardzo często problem z prawym kolanem. Po raz kolejny, kolejny piłkarz, który ma właśnie problem z tą częścią nogi. No ale miejmy nadzieję, że w kolejnym sezonie potoczy się to zdecydowanie lepiej. Jak widzicie, Jese w ogóle został kapitanem Sewilli. Zawodnik, który już wiele lat jest w tym zespole i naprawdę prezentuje dobry poziom. I to był rok, gdzie oczekiwał od nas zarząd mistrzostwa, więc Jese musiał poprowadzić ten zespół do mistrzostwa Ligi Hiszpańskiej. Jak to się nie uda, niestety ten projekt zostanie zakończony. No i miała być rewolucja kadrowa. W Jese w 26 spotkaniach znowu delikatne kontuzje. Strzelił 10 bramek, 6 asyst, więc fenomenalny sezon uważam dla tego zawodnika. Oczywiście mieliśmy też Dużo osób, które było zdecydowanie lepszym już poziomie naszego zawodnika, ale także wiekowo, gdzie trener chciał ich promować. My zajęliśmy trzecie miejsce, odpadliśmy niestety w półfinale Supercopa z FC Barceloną. Szkoda, niedużo brakowało, a mnie, my wygraliśmy przeciwko FC Barcelonie, przepraszam, ale przegraliśmy w finale. Mój błąd, przepraszam bardzo. Sevilla przegrała niestety z Atletico Madryt 4-1. Sevilla także przegrała po rzutach karnych w 1/8 z Tottenhamem. Szkoda, niedużo brakowało, ale jak mówiłem, pewny projekt się skończył. Odeszliśmy do Villarreal, gdzie mieliśmy zakończyć karierę już 32-letni zawodnik, ale poziom 82, naprawdę fajnie to wszystko wygląda. Za dosyć duże pieniądze, patrząc na to, że za 14 milionów przechodziliśmy do Sewilli, to teraz dużo starszy już zawodnik za 28 milionów prawie przechodzi, więc naprawdę to jest fajna kwota. No i oczywiście Villarreal nie było drużyną, która by walczyła o europejskie puchary czy o Ligę Mistrzów, to był zdecydowanie inny poziom, ale za to Jese dobrze się odnalazł, szczerze mówiąc, w tej drużynie był naprawdę gwiazdą i kapitanem tego zespołu. Choć oczywiście nieformalny, bo nie miał opaski kapitana, ale w 49 spotkaniach strzelił 21 bramek, 3 asysty, 7-2 ocena, to jest naprawdę kapitalny wynik. Patrząc na to, że nasz najlepszy napastnik miał 7 bramek, no i Villarreal dał radę zająć szóste miejsce. Zagramy znowu w Lidze Europy, cały czas pokazujemy się na mapie świata i to wszystko dobrze wygląda. Oczywiście chciałem wrócić w tej karierze do Realu Madryt, ale jakoś to się tak wszystko źle potoczyło, że wylądowaliśmy w Villarreal, ale oczywiście dla nas to był udany sezon i miałem nadzieję, że kolejny będzie jeszcze lepszy, że zbudujemy taką fajną ekipę wokół właśnie Jese, że ten zespół będzie grał po prostu jeszcze zdecydowanie lepiej. Już 33-letni nasz zawodnik z ogólnym overallem 80, naprawdę dobrze to wygląda. No i kolejny oczywiście sezon rozpoczynamy już z większymi ambicjami, żeby utrzymać ten poziom właśnie Ligi Europy, a może gdzieś tam powalczyć o to trofeum, bo mieliśmy całkiem fajną, taką bez gwiazd ekipę. Oczywiście był Casey na przykład, już mega doświadczony zawodnik. W 54 spotkaniach 14 bramek, 8 asyst. Chyba Sevilla popełniła błąd, że wyrzuciła nas z zespołu. No i zajmujemy szóste miejsce, więc po raz kolejny awansowaliśmy właśnie do Ligi Europy, z czego bardzo się cieszyłem, 75 punktów. Niestety odpadliśmy, przegraliśmy w finale Copa de España 2-1 z FC Barceloną. Jesus strzelił bramkę w tym właśnie meczu. Odpadliśmy także w 1/8 z Walencją 2-1 w dwumeczu. Szkoda, niedużo brakowało, żebyśmy przeszli. Tam jedna bramka niestety u nas zadecydowała. No i w wieku 34 lat Jese przyszedł do mnie i powiedział: kończymy karierę po tym sezonie, chcę jeszcze spełnić swoje marzenie i wywalczyć cokolwiek w tej drużynie, ale to tu Odnalazłem siebie, to tu odnalazłem tak naprawdę kim jestem i tu chcę zakończyć swoją karierę. Tak oczywiście do swojej menadżerki powiedział Jese Rodriguez. No i tak się wydarzyło. Oczywiście mieliśmy potencjał, żeby walczyć zdecydowanie o lepszy wynik już niż tylko europejskie puchary. W ogóle Donnarumma jest w Sewilli. Co my stworzyliśmy przez parę lat w tej drużynie, to ja po prostu to było niesamowite. Ten okres w ogóle Jese w tym zespole był niesamowity. W ostatnim sezonie 19 bramek już 35-letniego zawodnika, 70 ocena, coś rewelacyjnego, naprawdę ten poziom, którego odrodziliśmy naprawdę Jese, to wszystko dobrze wykorzystał jego talent. Ja się z wami żegnam, oczywiście jak ten film ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Oczywiście jak jesteś nowym widzem, zasubskrybuj kanał, wydaje mi się, że warto. No i cześć!